Jak zapewne wiecie, w tym tygodniu jest boss na Health Cashu i pomyślałem, że super zabawne byłoby odpalenie Double Cash Mode'a, tym samym redukując efekt Health Casha i zobaczenie, jaki ten boss wtedy jest łatwy. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, to jest kolejny odcinek z gry Bloons Tower Defense 6 na moim kanale. Na samym wstępie, jeżeli lubicie materiały z bossów, wielkie dzięki za każdą pozytywną ocenę. Dlaczego dzisiaj będę grał na Double Cash Mode? Bo będę grał na Double Cash Mode. Jest jeszcze jeden powód ku temu, o którym opowiem za moment, jak już zaczniemy sobie grać, ale zanim to w sumie nie wiem, co chciałem powiedzieć, bo tak naprawdę możemy już przejść do gry. Szkoda czasu, nie? Przejdźmy sobie do gry. Okej, więc dlaczego gram na Double Cash Mode? Dlaczego nie próbuję, przynajmniej póki co, nie próbuję przejść tego bossa bez Double Cash Mode'a? Jest taki youtuber, którego ja oglądam z Bloons Tower Defense 6. On się nazywa Ethan Raid, to jest nazwa jego kanału, mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem. On ma tam ponad 200 tysięcy widzów chyba na ten moment. No i generalnie on nagrał materiał z tego bossa na elitarnym poziomie trudności. Ja sobie odpaliłem sam początek i on powiedział, że ten boss jest mega trudny. A to jest gościu, który naprawdę dobrze gra, więc jeżeli, nie ukrywam, trochę pękła mi psycha, ale słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym spróbował, to spokojnie piszcie w komentarzu, to jeszcze zdążę. To jeszcze zdążę spróbować. Jeżeli napiszecie w tym momencie w komentarzu, że chcecie zobaczyć, jak próbuję, to spoko, tak jak mówię, jest to możliwe, jeszcze zdążę. Także jakby no, zostawiam to do waszej, że tak to ujmę, dyspozycji. Jeżeli chcecie, żebym się pomęczył, nie ma problemu. Ale dzisiaj raczej się pobawimy, po prostu pogramy sobie z Double Cash Mode'em. Dzięki temu, tak jak widzicie, zaczynam mając faktycznie tyle kasy, ile było tam pokazane, bo jak sobie wrócimy, jakbyśmy sobie wrócili do tego ekranu, to faktycznie było pokazane, że będę zaczynał mając 80 tysięcy. No i normalnie, przez to, że to jest Health Cash, to miałbym tylko 40 tysięcy, ale przez to, że to jest Double Cash Mode, to mam faktycznie 80 tysięcy, więc gramy tak jakby, <laughs> wiecie, Health Cash plus Double Cash Mode to jest tak, jakbyśmy grali normalną grę. Więc to jest całkiem ciekawe, nie ukrywam. Pomyślałem po prostu, że to jest super zabawne generalnie zrobienie czegoś takiego i wydaje mi się, że będzie też bardzo przyjemne. To naprawdę bardzo, bardzo ułatwia tę grę. No i jeszcze wracając, ja zazwyczaj, słuchajcie, nie oglądam, to też tu od razu tutaj chcę to nakreślić i wyjaśnić. Ja zazwyczaj, jak nagrywam swoje materiały z bossa, to nie oglądam nigdy, zanim nie nagram materiałów u innych osób. Co najwyżej oglądam tylko właśnie początki, żeby zobaczyć, co dane osoby mówią o bossie, jeżeli cokolwiek mówią. Często jeżeli już sam przejdę bossa, to zdarza mi się, że obejrzę materiał u innych osób z bossa, bo dzięki temu sam mogę się nauczyć. A dlaczego zazwyczaj sam mogę się czegoś nowego nauczyć? A dlaczego zazwyczaj nie oglądam materiałów z bossów? Dlatego, że siłą rzeczy bym się mógł sugerować rozwiązaniem czyimś. Nie wiem, czy jakby, no, wiecie, o co mi chodzi. Po prostu boję się, że czasami jest tak, że nawet jeżeli wiecie, nie chciałbym jakby korzystać z czyjegoś rozwiązania, to siłą rzeczy, jeżeli już zobaczę, jak ktoś przeszedł jakiegoś bossa, to mogłoby się okazać, że mógłbym się, nawet podświadomie, nie? Że mógłbym się po prostu tym rozwiązaniem sugerować. A czegoś takiego najzwyczajniej w świecie, no coś takiego najzwyczajniej w świecie wolałbym, żeby nie miało miejsca, tak? Że ja tak naprawdę... Bo to jest dla mnie zawsze strasznie kłopotliwe. Pamiętam kiedyś było tak, że obejrzałem, jak ktoś przeszedł bossa i później nagrywałem film, a to już było chyba jakiś czas temu. I strasznie miałem taki problem, żeby zagrać inaczej, niż ta osoba przeszła bossa. Strasznie miałem taki po prostu problem, bo no wiecie, nie miałem... Czekajcie, zagrajmy sobie. Miałem w głowie ciągle to rozwiązanie, które, wiecie, widziałem na YouTubie. No i po prostu to strasznie, to powoduje, że mi się nawet nieprzyjemnie gra. <laughs> Tak, bo nie mogę wpaść na nic, wiecie, na nic swojego. Ty, a farmy zarabiają tutaj też dwa razy mniej, a dlaczego? Ty, dlaczego farmy zarabiają? Aha, dobra, bo pewnie pokazane jest, że zarabiają dwa razy mniej, ale ja pewnie dostaję dwa razy więcej. Czy to się nie wlicza w... Ty, bo nie wiem teraz. Ty, no bo autentycznie teraz nie wiem. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Nie, no zarabiają te farmy dwa razy więcej. Tylko pokazuje się, że zarabiają normalnie, nie kumam do końca. W sensie pokazuje, że zarabiają połowę kasy, a powinny zarabiać normalną kwotę. Chyba że double cash mode nie działa na farmy, no ale nie, chyba działa. Pewnie pokazuje taka, dostaje normalnie kasę, bo widzę, jak szybko mi lecą pieniądze, więc chyba dostajemy kasę jednak normalnie. Okej, po prostu to tak dziwnie wygląda, nie? Po prostu to tak dziwnie wygląda. Dobra. No i generalnie, no, także kończąc ten wątek, tak, czasami po tym, jak przejdę sobie bossa, to oglądam, jak niektórzy grają, bo uważam, że to jest fajne, uważam, że to jest fajne, dużo się tak można nauczyć. Natomiast zazwyczaj przed przejściem bossa raczej staram się tego unikać. Czasami sprawdzam, gdzie niektórzy farmią, czyli gdzie niektórzy stawiają farmy. Wiecie, gdzie jest najlepsze miejsce na mapie. To mi się czasami zdarza, że też sprawdzam przed nagrywaniem bossa, ale tak zazwyczaj staram się po prostu tego unikać. Żeby po prostu, tak jak mówię, podświadomie nawet się nie sugerować czyimś rozwiązaniem, bo to jest... Nawet czasami jak nie chcę, to tak jak mówię, to podświadomie, jeżeli już gdzieś widziałem rozwiązanie, to podświadomie dążę do, wiecie, no to po prostu zabija moją kreatywność. <laughs> Tak bym to powiedział, nie? Ale czasami powiem wam, jak ja widzę, jak niektórzy robią tych bossów, jak oni to robią, wiecie, dużo lepiej ode mnie, po prostu perfekcyjnie te upgrade'y i tak dalej, i tak dalej, a ja tyle kasy wywalam zazwyczaj w błoto, to powiem wam, że naprawdę większość bossów w Bloons Tower Defense jest mega prostych. <laughs> Naprawdę większość bossów jest mega prostych, bo jak ja patrzę, jak ja wywalając tyle kasy w błoto, ile wywalam, i tak jestem w stanie przejść. Owszem, zdarzają się, czasami są tacy bossowie, że zrobię naprawdę Fajnie po prostu zrobię jakiegoś bossa. Czasami mi się też zdarza zrobić coś, wiecie, coś spoko, <laughs> jeśli chodzi o grę na bossa, ale często jest tak, że mówię wam, że naprawdę jak porównuję z tymi osobami, które mega dobrze grają, no ale to też w sumie wiadomo, nie? Porównywać się z osobami, które są tak naprawdę jednymi z lepszych, to też może nie zawsze jest, to też może jest nie zawsze dobre, tak? No bo to wiadomo, to jest trochę jakbyście, no chociaż dlaczego nie? Zawsze lepiej się porównywać z najlepszymi niż z najgorszymi, nie? <laughs> Tak mi się wydaje, no nie wiem. 12 rund w ogóle do kolejnego bossa. Ten pierwszy tier bez problemu, po prostu przyspamowaliśmy bomb shooterami. Ten boss nie będzie dla nas mega trudny, bo on, przypominam, z racji tego, że jest na... są takie, jest ten health cache, to ten boss ma dużo mniej życia niż normalnie, więc no tak jak mówię, jeżeli my gramy bez tego efektu health cache, to tak naprawdę ten boss powinien być dla nas w tym momencie bardzo, bardzo prosty i naprawdę nie wchodzi w grę żadna porażka tutaj. No naprawdę, jakbym przegrał to, to byłbym gigadzbanem, <laughs> serio, serio, serio. No nie wchodzi w grę żadna, żadna porażka. A i dla osób, które, bo też nie każdy wie, które pytają, jak włączyć health cache. Health cache'a niestety trzeba kupić, kosztuje on chyba 80 zł w sklepie. Jakbyście kupowali, dzięki wielkie, jeżeli wpiszecie mój kod OJC <laughs> przy okazji zakupów. Dzięki, dzięki wielkie, mój kod to OJC, działa w Bloons Tower Defense Battles 2 oraz Bloons Tower Defense 6. Dobra, dosyć tej autopromocji. Pierwszy tier za nami, 7 rund do następnego. Farmy mamy całkiem spoko, tak mi się wydaje, nie? 4 farmy po piąty tier, więc tutaj wydaje mi się, że nawet możemy już powolutku oszczędzać na to Banana Central. Ale może zanim to Banana Central, to sobie może przyspamujemy trochę farmami tutaj. Dlaczego by nie? Przyspamujemy sobie trochę farmami tutaj. Pyk. Pyk. Te będą pod marketplace'y. Mam tyle kasy, że mówię, że stać mnie na robienie takich eksperymentów tego typu. Albo dobra, jeszcze jedno Banana Plantation walniemy. No i tutaj lecimy pod... No niech będzie, na razie pod marketplace'y, bo nie mam aż tyle kasy, żeby od razu pójść pod Central Market. Boss za 3 rundy, ale pamiętajcie, Dreadbloon jest wolnym bossem, więc nie musimy się aż tak spieszyć z pokonaniem bossa. No ale tak jak mówię, no pękła mi psycha. Jak ten gościu powiedział, że to jest jeden z trudniejszych bossów, to myślę sobie, no nie, jak ktoś... I ja już miałem takie, wiecie, zabierałem się za ten materiał i miałem już takie, no kurczę, tak mi się wydaje, że to będzie trudne, nie? <laughs> No i masz. <laughs> No i masz ci los. Dobra, czy ja chcę zagrać już... No właśnie, czym ja chcę zagrać? To też jest dobre pytanie w ogóle. Wydaje mi się, że najlepiej zagrać po prostu druidem.
I chyba dobrze by było temu druidowi też dostawić jakiś Monkey Village jeszcze. Ulepszmy tu pod zniżkę, tu pójdźmy sobie środek. No, mogę wywalać dużo kasy, tak jak mówię, możemy sobie na to pozwolić. Dobra, ten druid nie musi być jakoś mega zboostowany, nie muszę stawiać większej liczby jeszcze druidów do niego. Bo przypominam, druidzi pod dolny czwarty tier działają w taki sposób, że wzmacniają siebie nawzajem, tak jak widzicie, taki efekt razy dwa w tym momencie, bo tego druida wzmacnia dwóch pozostałych. Tak samo tego, dwóch pozostałych, tego, dwóch pozostałych i tak dalej. Jakbym miał dostawił czwartego, no to by mieli razy trzy, bo to się liczy chyba każdy druid z wyjątkiem, no druid sam siebie nie wzmacnia, tak? Także jak mam trzech, no to dwóch wzmacnia tego trzeciego i tak w kółko. Znaczy i tak w kółko, no i po prostu no w ten sposób to działa. Dobra, wydaje mi się, że z Rock Bloonami powinienem sobie poradzić, ale na wszelki wypadek niezawodną metodą na Rock Bloony zawsze i wszędzie jest oczywiście Bloon Solver, w razie czego. Natomiast wydaje mi się, że druid powinien na Rock Bloony mnie trochę tu poratować, mam nadzieję.
One for you.
A, ja mam dwóch Gluganerów, ty, co ja robię?
Mine.
Okej.
Again.
Okej.
Should we be scared?
Aha, dobra, no to nieźle się przebili. No szybciej powinienem tego Gluganera postawić. Teraz nie wiem, gdzie mi wczyta. W świetnym miejscu mi wczytało. Dobra, let's go. Jeden marketplace sprzedamy, bo ja muszę mieć... O, i tutaj to też by było super. Drugi marketplace sprzedajmy. Ja muszę mieć na Bloon Solvera. Jak najszybciej. Im szybciej, tym lepiej. To jest mega dobry upgrade na Rock Bloony. A przynajmniej był dobrym upgrade'em, bo teraz to w sumie widzę, że tak... No niby idzie, ale nie idzie jakoś super, nie? Dostawmy może jeszcze jakieś Moab Maulery, chociaż Moab Maulery aż tyle nie zmieniają na Rock Bloony. Już na tym etapie gry. Okej, ale dajemy radę. To się odzyskaliśmy jako tako kontrolę.
Scared?
No, ładnie, ładnie. Ten klej zadaje spore obrażenia. A, jest niewrażliwość na atak jednostek magicznych, dlatego w tym momencie oczywiście no nasz mag już nic nie robi, ale jest na to dobre wyjście, czyli teraz gramy madem. Nie będę raczej sprzedawał marketplace'ów, a może powinienem. Może powinienem, bo teraz tylko Gluganer atakuje Rock Bloony. Nie wiem, czy zaraz jakieś mi się nie przedostaną. Dobra, sprzedamy jeden marketplace. Co mi to szkodzi? Co mi w sumie szkodzi? To tak będę miał spokojną głowę, nie?
No i zobaczcie, gdybym miał dwa razy mniej golda, w ogóle farmy miałbym dużo gorzej ulepszone, nie? Bo naprawdę <laughs> ciężka sprawa by była, powiem wam. Także no. Powinienem chyba sprzedać tego Glue Gunnera. Aż tak dobrego Glue Gunnera nie potrzebujemy. Oczywiście tutaj to jest raczej stricte zabawa w tym momencie. Sprzedajemy to i lecimy pod piąty tier. Jak najszybciej. Pyk, super, mamy piąty tier. No i teraz nie pod alchemika, tylko pod inżyniera, który będzie mi wzmacniał ten piąty tier. Obojętnie, niech on będzie sobie stał tutaj. Będziemy overclockowali oczywiście. O, już mogłem go postawić na początku, to by chociaż camo zdejmował. Bo na początku nie mam zdejmowania camo. No ale tu mam Monkey Village, które w sumie daje możliwość. To Monkey Village pod środkowy trzeci tier daje możliwość wieżyczkom w zasięgu nie tylko widzenia camo, ale również bicia balonów każdego rodzaju. Czyli jeżeli jakaś małpka normalnie nie bije camo balonów, to jest, znaczy opancerzonych balonów, to z tym upgrade'em jest w stanie bić opancerzone balony. Jeżeli nie bije fioletowych, no to jest ten sam case, tak? Więc to jest naprawdę fajny i przydatny upgrade. Nie wiem, czy ja sobie jakoś nie zagram, nie wiem, tak. Tak. I tu, nie wiem, dostawię sobie jeszcze jedno Monkey Village. No i lecimy. Bardzo dobra sytuacja oczywiście, no ale no mamy double cash mode'a, tak? Także tak jak mówię, tutaj jest czysta zabawa dosłownie. No i teraz będziemy mieli kolejny tier bossa, no i oczywiście tutaj rozwiązanie jest dosyć proste, to znaczy będziemy grali Paragonem. Kurczę, postawiłbym akurat ten Paragon tu mniej więcej, gdzie jest Glue Gunner. Więc sobie sprzedajmy na razie tego Glue Gunnera i po prostu zamiast niego i tak postawię sobie Crossbow Mastera. Wydaje mi się, że on powinien też fajnie mnie tu bronić. No i zanim zagramy Paragonem do Dart Małpki, to zagramy sobie Madem, tak? No bo na początku boss i tak jest niewrażliwy na taki jednostek primary. I nie wiem, czy nie zbuduję budżetowego Paragonu. Chyba zbudujemy sobie taki tańszy Paragon. Myślę też, czy nie powinienem trochę poeksperymentować, nie? To znaczy spróbować pokonać tego bossa bez Paragonu, bo wydaje mi się, że gdybym grał normalnie, to nie byłoby mnie stać na Paragon. I zastanawiam się, w jaki sposób pokonać tego bossa, nie używając Paragonu. Możemy spróbować zrobić sobie taki eksperyment. Bo w sumie jestem ciekaw, nie? Dobra, spróbujemy zrobić coś takiego. Możemy zacząć od Mada, to na pewno, ale muszę też sobie czymś radzić z Rockbloonami. I najlepiej jakby to była jakaś jednostka primary. No mógłbym na przykład zagrać. Okej, Glue Gunner mógłby być. Mógłby być skill do Glue Gunnera. Na to prawdopodobnie byłoby mnie stać.
Should we be scared?
Ale pewien nie jestem. Na Mada byłoby mnie stać, ale zanim Madem, zastanawiam się, jak dużo druid robi temu tierowi. Wiecie, po prostu chcę sprawdzić, bo jestem ciekaw, jakbym to bez Paragonu miał zrobić. Okej, druid daje radę. Bo tu nic innego jakoś bardzo nie bije, druid nawet daje radę. No tak, bo ten boss ma mniej życia. Okej, ale mamy też skill do Gluganera, to też warto zaznaczyć, to jednak jest dosyć, to jednak też nam zwiększa damage. No i zobaczmy, jak to idzie z druidem. Okej, pierwsze dwie warstwy byśmy przebili. Bez większego problemu. Potem moglibyśmy przeskoczyć na Mada, tylko że, no właśnie, co z Rockbloonami? To jest teraz świetne pytanie. No właśnie. Bo tak szczerze to już nie wydaje mi się, żeby wystarczyło to, co mam do tej pory. Aż może?
Should we be scared?
Dobra, to oczywiście dużo ryzykuję w tym momencie. Możliwe, że przegram, bo nie wiem, w którym momencie mi się wczyta. W sensie, w którym momencie przeskoczy na kolejną rundę gra. Okej, widzicie, i z Rockbloonami jest problem. Jeżeli nie gram z Paragonem. Continue. Jak możemy ten problem rozwiązać? No to jest świetne pytanie, bo ja tak szczerze nie wiem, jak możemy ten problem rozwiązać.
Should we be scared?
Może skillem? Albo skillem do Dart Małpki? No to teoretycznie mogłoby mieć szansę zadziałać.
One for you, one for you.
No.
Napping.
O, przegrałem, <laughs> spoko, wczytamy sobie od 80 rundy. Tak mówię, to trochę świadomie zrobiłem, tak? Bo zastanawiam się, jakbym grał bez double cash mode'a, co bym zrobił. Czyli skillem najlepiej byłoby zagrać. No tak, ale skill ma cooldown. No powiem wam, to jest dosyć ciekawa sprawa, tak szczerze. Nie wiem, czym się powinno tu zagrać. Bo mógłbym skrócić ten cooldown, grając pod Energizer. No nie wiem. Na pewno nie powinienem stawiać tej Dart Małpki już tutaj, teraz. Jeżeli miałbym mniej golda, bo tak jak mówię, no, w sensie ja to łatwo mogę przejść w tym momencie. To nie jest jakiś duży, duży, duży problem. Jeżeli mam tyle golda, ile mam, ale bardziej się zastanawiam właśnie, jak to zrobić, gdybym tyle kasy jednak nie miał. Mógłbym też trzymać trochę tego bossa, bo przecież nie muszę go pokonywać od razu. No niby tak, niby można by tak zrobić. Ale nawet jeżeli ten skill, no wiecie, ja muszę coś robić pomiędzy tym, jak ten skill nie działa. Chyba że grałbym raz skillem Ale wtedy one nie będą biły tych rockbloonów. Te dart małpki musiały być w zasięgu tego Monkey Village, bo wydaje mi się, że rockbloony... Nie, to nie są balony z pancerzem. Czy to są z pancerzem? Mówiąc szczerze, nie wiem. Można by tu jakąś niewinną ice małpkę postawić. To jest tani upgrade, a powinien sporo zmienić, tak w sumie. Znaczy coś tam powinien zmienić. Może w ten sposób. Czy sporo, to nie wiem. A jak sobie radzi? Ten tier sobie nieźle chyba radził na te balony. O, chyba jednak nie. Dobra, no bo to sobie radzi, zobaczcie. No, chociaż tak w sumie. Czy na pewno? I teraz muszę zagrać tym fanklubem. A fanklub oczywiście, ale nie, one zadają obrażenia tym balonom, bo ja widzę, że one dostają damage.
One for you.
No ciekawe w sumie. No nie, ale zobaczcie ile ja już postawiłem, nie? To jakby tak fajnie se można mówić, ale ile ja już postawiłem jednostek. Ja bym normalnie nie miałbym tyle kasy. Na pewno bym tyle kasy nie miał. Ja wcale teraz nie mam aż tak dużo w rezerwie, nie? Więc fajnie, że to bronię, ale normalnie nie byłoby mnie na to stać. Ten moment jest chyba najtrudniejszy, bo to jest niewrażliwość na militarne, bo potem to możemy zagrać madem i wydaje mi się, że mad to bez problemu pokona. Ale to zanim będziemy mogli zagrać madem jest najtrudniejsze.
Should we be scared?
No ciekawe, ciekawe w sumie. A właśnie, przecież ja mogę zagrać paragonem do łodzi podwodnej tutaj. Po tym jak już zagram paragonem do Dart Małpki, albo zagramy paragonem do zwykłej łódki, co wcale nie byłoby takie głupie, bo ten boss porusza się mega wolno, więc jeżeli już coś będzie w zasięgu tutaj, tej łódki, to wydaje mi się, że będzie konkret. W sensie, że no... Zagrajmy Pirate Lorda. Okej, bo mamy niewrażliwość na magiczne, więc najlepiej magiczne wszystkie sprzedać i po prostu zagrać madem. Wydaje mi się, że mad...
Be scared?
Ja jeszcze te jednostki mógłbym teoretycznie wzmacniać alchemikiem, więc coś tam jeszcze mógłbym zrobić, żeby to wszystko jakoś lepiej szło. Dobra, czekajcie. No nie, no mad bez problemu te rockbloony pokonuje, spoko. No tak, tak jak myślałem, że jakby moment, w
Be scared?
którym mogę zagrać madem, jest takim momentem kulminacyjnym.
Mhm. No i tak też jest. Ale nie wiem, jakbym to pokonał jak na normalnym. Może Beast Handlerem? Ale nie no, Beast Handler. Może latającą fortecą.
Should we be scared?
O. To jest coś takiego, co realnie można by zbudować. Ale musiałem przetrwać dwie pierwsze niewrażliwości, czyli na primary i na military. To mógłbym przejść druidem, potem sprzedać, zbudować latającą fortecę. Okej, pewnie tak bym zrobił, pod warunkiem, że latająca forteca by wystarczyła. A w sumie takiej gwarancji niestety nie mam. <laughs> Także, no nie wiem. Fajny boss, fajny. <laughs> Fajny, fajny. Już sobie to wyobrażam, już sobie to wyobrażam, jak to robię normalnie. <laughs> No ciężko, nie? Ciężko. Dobra, ja w ogóle powinienem się skupić jeszcze na farmieniu, bo jeszcze możemy się tutaj ładnie dofarmić. Może jakieś marketplace już zagram, albo central markety. Oczywiście powinienem zatrzymać tę rundę teraz. To znaczy, no... Aha, co ja zrobiłem? No to akurat dobrze było, jakby było w zasięgu Monkey Village. Ten piąty tier, ale dobra, już trudno. Żeby wiecie, żeby zbudować farmy, powinienem zatrzymać po prostu rundy, najpierw sobie zbudować farmy, żeby one mi zarabiały i dopiero potem wznowić grę, ale no oczywiście i tak mamy olbrzymią przewagę tutaj, więc nie ma potrzeby, żebym to robił. Chociaż ja nie wiem, czy ja nie dostaję połowy kasy z tych farm. Tak patrząc, ile ja mam tych farm, no to tak ja nie jestem przekonany. Przecież nie, no chyba nie. No ale dwie rundy zostały. Nie wiem. Tak szczerze to nie wiem. <laughs> Naprawdę nie mam pojęcia. Jest i boss. No to co? Najważniejszy pierwszy tier, żeby zbić teraz. To myślę, że faktycznie można to zrobić latającą fortecą. Jak to idzie? No. Tak jakby chciało, ale nie mogło. Oj. <coughs> Oj, przepraszam was. Oj, szykuje się druga runda kichania? Nie, na szczęście nie. Muszę zobaczyć, czy przesteru nie ma, bo jak się kicha, to wiecie, przester się robi na mikrofonie, ale zasłoniłem buzię. Dobra, odpalmy to Monkey Village. Kurczę. Oj, czekajcie. <laughs> Nie mogę. Teraz mi się śmiać mi się teraz chce, bo czuję, że wiecie, że chce mi się kichnąć drugi raz. Ale dobra, już sobie poradzimy bez tego. O, widzę, że nie postawiłem tego Gluganera.
Pod skilla. Na ten poprzedni tier. On mógłby mi pomóc. Wtedy też. Nawet nie musiałbym grać skillem, wiecie, na piątym tierze. Mógłbym nawet na trzecim. Dobra, dostawmy trochę Central Marketów. No i co? W sumie nic. Muszę teraz czekać tak naprawdę. Odpalę, co tam mam. Mógłbym Mada jeszcze postawić. Natomiast oczywiście taki zestaw absolutnie nie wchodziłby w grę, gdybym grał na normalnym poziomie, w sensie gdybym grał normalnie, bez double cash mode'a. Nie wierzę, że byłoby mnie stać na coś takiego. Prawdopodobnie nie. <laughs> Natomiast no, gramy jak gramy, więc korzystajmy. A pyk, Super Brittle jeszcze walniemy tutaj. Pewnie, że tak. Pewnie, że tak. No i proszę bardzo. A nawet aż 10 rund minęło? Nie, ja chyba mniej kasy zarabiam z tych farm. Jak tak patrzę. Mi się wydaje, że ja mniej kasy z nich zarabiam. Dobra, no nie ma znaczenia. Zbudujmy sobie wreszcie ten paragon. 37 poziom, no i oczywiście paragon zacznie atakować w tym momencie, jak dobijemy do pierwszej czaszki. Bo wtedy zejdzie niewrażliwość na primary. Tutaj rockbloonami się już martwić nie musimy, bo paragon sobie z nimi poradzi. No idzie nie najgorzej. Czego by się w sumie należało spodziewać, tak szczerze. No dobra, nie wiem, gdzie chcę postawić paragon jeszcze. 550 tysięcy, no będzie nas na niego stać na pewno. Na niego na pewno będzie nas stać. Ty, ale prawie przegrałem. Tak szczerze, bo 14 rund zajęło mi pokonanie tego bossa. Jakby dotarło do rundy 120, to bym przegrał. Jakbym nie zdążył zbudować tego. Do tego czasu, w sensie jakbym nie pokonał bossa, to bym przegrał automatycznie. Nawet jeżeli by nie dotarł do końca. To tak działa, że macie 20 rund na pokonanie bossa. Chociaż stale wydaje mi się, że dużo lepiej by było, gdybym jednak zagrał Paragonem do łodzi podwodnej, ale już trudno. Dobra, zacznijmy najpierw od sprzedawania marketplace'u. Okej. Ty, mega dużo kasy tu z tego jest. Dobra, wpakuję wszystko w Paragon do łodzi i ciekawe, który będzie miał poziom. No, tylko tu jeszcze mógłbym ulepszyć. Dobra. 496 tysięcy, 35 poziom, spoko. Póki co boss jest niewrażliwy na atak jednostek primary, co oznacza, że tylko ten Paragon go bije i mat, i latająca forteca. Co jest w sumie dosyć ciekawe, bo ten Paragon, wydaje mi się, że boss jeszcze nie wleciał w zasięg tego Paragonu, bo jak wleci, to na pewno zobaczymy. O, czekajcie, jeszcze nie jest w zasięgu.
Mówiąc w zasięgu, mam na myśli, że bo no tak jak już wiele razy mówiłem, ten paragon, wokół tego paragonu latają samoloty, które mają zasięg globalny, ale ten paragon ma też swój główny zasięg i to tak naprawdę jeżeli boss jest w jego głównym zasięgu, to wtedy zaczyna dziać się cała magia. Natomiast no, akurat teraz jest niewrażliwy na ataki militarnych jednostek, więc w tym momencie oczywiście w sumie to jest dla nas najcięższy moment, tak szczerze. Może jakiś debufferów powinienem jednak kupić, co? Okej, to nie jest potrzebna jednostka. Weźmy, zróbmy tak zamiast tego, weźmy tego snajpera na first, odpalmy skilla Gluganera. No teraz najcięższa sytuacja, bo mamy trzy jednostki militarne, które zadają całkiem spore obrażenia, bo to jest mat, to jest latająca forteca, no i to jest oczywiście paragon do Bucanera, więc tak naprawdę, no tak jak mówię, przebicie się teraz przez tę warstwę jest dla nas największym wyzwaniem. W momencie, w którym się przez nią przebijemy, to będziemy mieli już z górki, a widzę, że zaraz się przebijemy. Zobaczcie teraz, co potrafi ten paragon. Pyk. No nawet nie idzie jakoś super szybko. Nie idzie źle, ale nie idzie jakoś super szybko, nie? No ale no jednak idzie dużo szybciej niż przed chwilą, jak była niewrażliwość na atak jednostek militarnych. No i proszę bardzo. Chyba, <laughs> wiecie, do połowy HP zbiliśmy w 10 rund, od następną połowę zbiliśmy, nie wiem, w dwie rundy. No nie, to się nie dodaje, bo w 131 rundzie. W 8 rund do połowy, w 3 następną połowę. Tak bym powiedział, plus minus. <laughs> Zobaczmy, najwięcej przebić prawdopodobnie Paragon do Dart Małpki, bo postawiłem go wcześniej, ma to sens. Mat coś tam też porobił. Ta Ice Małpka no za dużo nie zrobiła, natomiast ona oczywiście jest głównie, tutaj była głównie pod debuffowanie. Moi drodzy, nie mam absolutnie pojęcia, czy ja bym to przeszedł bez double cash mode'a. Mówiąc szczerze, wydaje mi się, że nie. Jest to trudny boss i po prostu czuję to w kościach, nie? Widać było nawet tutaj, że nie jest to łatwy boss, nawet z double cash mode'em. Dajcie koniecznie znać mimo wszystko, czy chcielibyście zobaczyć, jak próbuję. Ode mnie to tyle, wam życzę miłego dnia, widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!